W tej chwili zaplanowaliśmy krótką taką część związaną z najważniejszym wydarzeniem dnia dzisiejszego, czyli otwarciem boiska.
Już po raz 10. w naszej szkole odbywa się festyn rekreacyjno-sportowy Wesoła Sobota. Ten mały jubileusz połączyliśmy z uroczystym otwarciem naszego nowego boiska sportowego.
W dniu dzisiejszym pozwoliliśmy sobie zaprosić gości szczególnych, proboszcza naszej parafii, księdza dziekana Karola Brysia. Przykładamy wielką wagę do wychowania fizycznego i sportu. I taki pewnie większy sukces, 7. miejsce w finale wojewódzkim Igrzysk Młodzieży Szkolnej w Unihokeju Dziewcząt.
Dziś, w dniu Wesołej Soboty, można sobie zadać pytanie, gdzie powinna być najweselsza ta sobota. A na pewno każdy powie, że najweselsza w szkole, która nosi imię Janusza Korczaka. Tenże wspaniały humanista czy opiekun dzieci, pedagog mówi, że jak śmieje się dziecko, to tak jakby się cały świat śmiał. Myślę, że dzisiaj tutaj z otoczenia tej szkoły będziemy słyszeli radosny uśmiech dzieci. Ja rozpocznę, a potem pani po koleczku, po kolei.
Będziemy po kawałeczku ciąć.
No to więc...
Tu rozłożymy.
Tak, bardzo proszę. Proszę bardzo. Pani przewodnicząca.
Pani Aniu.
Samorząd niech też bierze udział w przecinaniu.
O, dotąd Ania dojedzie.
Tak.
Tak.
I teraz
A teraz poszło.
Teraz moment najważniejszy.
Brawo.
brawa. Teraz możemy, jakby panu tych, którzy będą korzystać, też troszkę trzeba pokroić. Tak, tak, bo to, żeby wszyscy się czuli poświęceni. Dziękujemy bardzo. Co mamy robić?
To udziałem głównie pana prezydenta mamy to boisko.
Zagramy piłeczkę.
W związku z powyższym pozwolimy panu prezydentowi rozpocząć grę.
Uwaga, pierwsze odbicie Anno Domini 2008.
Brawo!
Jeszcze raz.
Pani Ania odbije?
O!
Brawo!
Dobrze, wystarczy.
Tesy mamy. Proszę.
To proszę rozpocząć.
Brawo, brawo. Brawo!
Chciałem jednocześnie, gratulując oddania tak pięknego obiektu, życzyć Wam, abyście korzystali z niego mądrze, dla własnego zdrowia, dla własnego dobra i pamiętali, że z niego będą korzystać też mieszkańcy osiedla. I dziękuję Pani Dyrektor za to, że będą korzystać mieszkańcy osiedla wieczorami i w weekendy, ale również będą korzystały kolejne następne pokolenia.
De alma con alma enamorada.
De mil emociones desencadenadas. Oh, oh.
Nowe obiekty w dużym stopniu przyczynią się do większej aktywności ruchowej i naszego bezpieczeństwa. W imieniu całej społeczności uczniowskiej Szkoły Podstawowej nr 6 składam serdecznie podziękowania obu panom prezydentom, Radzie Miasta Krosna, pracownikom Wydziału Edukacji oraz Wydziału Inwestycji za zrozumienie naszych potrzeb i wkład finansowy na budowę placu zabaw oraz boiska sportowego.
Na ruch, ruch, ruch jest dzisiaj wielka moda. Więc puść kalosze, bo kalosze lubią deszcz. I parasol weź na spacer, jeśli chcesz.
Kiwać każdy może, trochę lepiej lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi. Kibiców jest wola, aby strzelić gola. Wszystkich zadowolić to piłkarza rola.
Każdy jeszcze prawie zorganizowali się. Zapraszam. Mamy równowagę, szóstka pana czystą B. Czyli nauczanie chyba już jest gotowe do gry i zabaw. Sportowcy, proszę szybciutko na start. Czy ja mogę tutaj jakąś rączkę do góry, jeżeli jesteście gotowi? Ktoś mi podpowiada, że chipsy jedliście, dlatego nie macie siły tutaj nic skandować.
Kiedy będzie emitowany program?
Marcin, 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 Marcin,
Pierwsze tak naprawdę.
Marcin,
Otwieram otwarcie i szybko start.
Marcin, Marcin!
Każdy będzie wiedzieć.
Oj, oj, wracaj, nie wskoczyłeś do
Jakie
Dawaj! Dawaj! Jedziesz! Jedziesz! Dawaj! Dawaj, jedziesz!
10, 11, 15, B. Odbieramy to. Pięknego pieska. Zapraszam. Każdy oczywiście. Przypominam, można kupić ciastko mojej mamy. Można tutaj.
Dla chłopczyka, dla dziewczynki zawsze dobre witaminki.
Dziękujemy bardzo. Ja wiem, że jeszcze miał.
Brawo!
Don't be linger, I give it down your phone, spit in your soul. I express your heart, yes, now yo. I don't need your cheesy I just love your me. Get my and get my and be my and
All your house, don't move too slow. Link up to me, be hard. I don't want to be my own.